Stop kogut policyjny zanim ruszysz w trasę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, posłuchaj uważnie, bo te zmiany mogą kosztować Cię prawo jazdy, wysokie mandaty, a nawet problemy z ubezpieczeniem. Nowe przepisy drogowe dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzą w życie i każdy kierowca w Polsce musi wiedzieć jedno: stare nawyki już nie wystarczą. Wyobraź sobie, że jedziesz jak zawsze ta sama droga, ta sama prędkość, to samo skrzyżowanie, a mimo to wracasz do domu z mandatem albo punktami karnymi, których się nie spodziewałeś. Dlaczego? Bo prawo się zmieniło, a większość kierowców jeszcze o tym nie wie. I właśnie dlatego ten film jest tak ważny. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zmieniają się między innymi obowiązki kierowców, podejście do kontroli drogowych, zasady dotyczące prędkości, pierwszeństwa, dokumentów, a nawet to, co musisz mieć w aucie, żeby uniknąć kary. Jedna drobna rzecz pominięta przed wyjazdem może oznaczać setki złotych straty albo więcej. W tym materiale konkretnie i bez lania wody pokażę Ci, co musi zrobić każdy kierowca, na co policja będzie zwracać szczególną uwagę i jak przygotować się na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, żeby jeździć spokojnie i legalnie. Jeśli jesteś kierowcą, ten film dotyczy Ciebie. Zostań do końca, a jeśli chcesz, żeby więcej osób uniknęło kosztownych błędów, kliknij znak kciuka w górę i zostaw lajka teraz, to naprawdę pomaga. Dobrze, skoro już jesteś tutaj, to znaczy, że naprawdę zależy Ci na tym, żeby nie wpaść w kłopoty na drodze w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I bardzo dobrze, bo teraz zaczynamy część, którą każdy kierowca w Polsce powinien usłyszeć od A do Z. Usiądź wygodnie, bo to nie będzie sucha teoria z kodeksu drogowego. To będzie rozmowa kierowca-kierowca, bez straszenia na siłę, ale też bez owijania w bawełnę. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty zmienia naprawdę dużo i jeśli ktoś myśli, że jakoś to będzie, to niestety może się bardzo boleśnie zdziwić. Na początek trzeba powiedzieć wprost, nowe przepisy drogowe dwa tysiące dwudziesty szósty rok nie są kosmetyczną poprawką, tylko realną zmianą podejścia państwa do kierowców. Przez ostatnie lata przyzwyczailiśmy się, że prawo drogowe jest zaostrzane, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wchodzimy na zupełnie nowy poziom kontroli, odpowiedzialności i konsekwencji. Chodzi nie tylko o mandaty, ale o punkty karne, ubezpieczenia, odpowiedzialność finansową i w skrajnych przypadkach utratę prawa jazdy. I to szybciej, niż wielu osobom się wydaje. Jedną z najważniejszych rzeczy, które musisz zrozumieć, jest to, że kierowca w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma obowiązek wiedzieć, a nie tylko jeździć jak zawsze. Tłumaczenie „nie wiedziałem” praktycznie przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie. Przepisy są skonstruowane w taki sposób, że odpowiedzialność spada bezpośrednio na ciebie, niezależnie od wieku, stażu czy tego, czy jeździsz codziennie, czy tylko od święta. Jeśli wsiadasz za kierownicę, bierzesz na siebie pełną odpowiedzialność.
Weźmy na przykład kontrole drogowe. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie będą one wyglądały tak jak kiedyś, gdzie policjant zatrzymywał losowo i sprawdzał dokumenty. Coraz częściej mówimy o kontroli zdalnej, o systemach automatycznych, o kamerach, czujnikach, odcinkowych pomiarach prędkości i analizie zachowania pojazdu. Możesz nawet nie wiedzieć, że zostałeś zarejestrowany, a informacja o wykroczeniu dotrze do ciebie po czasie. I wtedy zaczyna się problem, bo nie ma rozmowy na poboczu, nie ma ostrzeżenia, są fakty, zapis i kara. Ogromna zmiana dotyczy też prędkości i nie chodzi tylko o przekraczanie limitów o trzydzieści czy pięćdziesiąt kilometrów. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku szczególnie surowo traktowane są tak zwane drobne, ale systematyczne przekroczenia. Czyli sytuacje, kiedy ktoś regularnie jedzie dziesięć piętnaście kilometrów na godzinę szybciej, bo przecież wszyscy tak jadą. Systemy to widzą. I nie patrzą na to emocjonalnie. Dla systemu jesteś kierowcą, który notorycznie łamie przepisy. A to oznacza punkty, wyższe składki O C i potencjalne problemy przy kolejnych kontrolach. Bardzo ważny temat to pierwszeństwo i zachowanie wobec pieszych. Jeśli myślisz, że już teraz było surowo, to w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku jest jeszcze ostrzej. Każda sytuacja sporna praktycznie działa na korzyść pieszego. Nawet jeśli jesteś przekonany, że miałeś rację, a nagranie lub analiza wskazuje inaczej, konsekwencje spadają na kierowcę. I tu nie chodzi tylko o mandaty. Chodzi o odpowiedzialność cywilną, o sprawy sądowe, o odszkodowania, które mogą ciągnąć się latami. Przechodząc dalej, trzeba poruszyć temat, o którym wielu kierowców zapomina, czyli obowiązkowe wyposażenie pojazdu i jego stan techniczny. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie wystarczy, że auto jeździ. Liczy się każdy szczegół. Oświetlenie, systemy wspomagające, widoczność tablic rejestracyjnych, stan szyb, a nawet działanie podstawowych elementów bezpieczeństwa. Kontrola może wykazać, że coś nie działa prawidłowo i nagle okazuje się, że dalej nie pojedziesz. Laweta, mandat, zatrzymany dowód rejestracyjny, wszystko naraz. Ogromnym zaskoczeniem dla wielu kierowców jest też to, jak bardzo zmienia się podejście do telefonów i rozproszenia uwagi. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie ma już szybkiego spojrzenia na ekran. Każde użycie telefonu w sposób niezgodny z przepisami jest traktowane bardzo poważnie. Kamery potrafią to wychwycić. A kary są znacznie dotkliwsze niż wcześniej. Co więcej, jeśli dojdzie do kolizji, a analiza wykaże, że kierowca był rozproszony, ubezpieczyciel może znacznie ograniczyć wypłatę odszkodowania. Właśnie ubezpieczenia. To temat, który w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku staje się kluczowy. Twoje zachowanie na drodze bezpośrednio wpływa na to, ile płacisz za O C i A C.
Punkty karne, mandaty, częste wykroczenia – wszystko jest analizowane. Kierowcy, którzy lekceważą nowe przepisy, płacą znacznie więcej. I nie mówimy tu o kilkunastu złotych różnicy, tylko o setkach, a czasem tysiącach złotych rocznie. Nie można też pominąć kwestii młodych kierowców i kierowców seniorów. Przepisy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wprowadzają bardziej indywidualne podejście do ryzyka. Oznacza to, że system analizuje, kto jest za kierownicą i jak się zachowuje. Młodzi kierowcy, którzy dopiero zdobyli prawo jazdy, są objęci szczególnym nadzorem. Z kolei starsi kierowcy muszą liczyć się z dodatkowymi wymaganiami dotyczącymi zdolności do prowadzenia pojazdu. I znowu brak przygotowania może oznaczać utratę uprawnień. Kolejny temat, który budzi emocje, to alkohol i środki działające podobnie. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie ma już miejsca na domysły. Każdy wynik, nawet minimalny, jest traktowany bardzo surowo. Do tego dochodzą leki, które wpływają na koncentrację. Wielu kierowców nawet nie sprawdza ulotek, a potem są zaskoczeni, że badanie wykazuje substancje wpływające na zdolność prowadzenia. Konsekwencje są natychmiastowe i bardzo dotkliwe. Warto też powiedzieć o zmianach w miastach, bo to one najbardziej wpływają na codzienną jazdę. Strefy ograniczonego ruchu, nowe oznaczenia, priorytet dla komunikacji miejskiej i rowerzystów – wszystko to wymaga od kierowcy większej uwagi i cierpliwości. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ignorowanie znaków czy wjazd, bo zawsze tak było, kończy się mandatem bez dyskusji. Miasta są coraz bardziej monitorowane, a tolerancja dla łamania przepisów praktycznie znika. I teraz najważniejsze pytanie, co musi zrobić każdy kierowca w Polsce w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Przede wszystkim zmienić sposób myślenia. To już nie jest czas, kiedy liczy się spryt, znajomość skrótów czy dogadanie się. Liczy się świadomość, przygotowanie i odpowiedzialność. Trzeba regularnie sprawdzać przepisy, dbać o samochód, kontrolować swoje nawyki i jeździć tak, jakby każdy manewr mógł być oceniany. Bo bardzo często tak właśnie jest. Jeśli dotarłeś aż do tego momentu, to znaczy, że naprawdę chcesz jeździć bezpiecznie i bez stresu. I dokładnie o to chodzi. Te przepisy nie są po to, żeby uprzykrzyć życie, tylko żeby je uporządkować. Ale tylko ci kierowcy, którzy się dostosują, skorzystają na tym spokoju. Reszta będzie płacić dosłownie i w przenośni. Dlatego teraz zrób jedną prostą rzecz. Jeśli ten materiał pomógł Ci zrozumieć, co czeka kierowców w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, zostaw lajka pod tym filmem, znak kciuka w górę. To sygnał, że takie treści są potrzebne i że chcesz więcej konkretnych, jasnych wyjaśnień bez chaosu i straszenia. A jeśli chcesz być na bieżąco i nie dać się zaskoczyć przepisom, zostań tutaj z nami. Bo na drodze w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wiedza to Twoje największe bezpieczeństwo.
I jedziemy dalej, bo temat absolutnie się tu nie kończy. Jeśli ktoś myśli, że nowe przepisy drogowe dwa tysiące dwudziestego szóstego to tylko kilka zmian, które jakoś się ogarnie, to właśnie w tym miejscu warto się zatrzymać i posłuchać jeszcze uważniej. Bo im dłużej analizujemy te regulacje, tym wyraźniej widać, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty to moment przełomowy dla kultury jazdy w Polsce. To nie jest już tylko kwestia przepisów, ale całego podejścia do bycia kierowcą. Coraz większą rolę zaczyna odgrywać odpowiedzialność długoterminowa. Nie chodzi o jeden mandat czy jedno wykroczenie. Chodzi o historię kierowcy. System w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku pamięta. Pamięta, jak jeździsz, jak często łamiesz przepisy, czy reagujesz na kary, czy je ignorujesz. To oznacza, że każda decyzja za kierownicą zostawia ślad. Nawet jeśli dziś nic się nie stanie, za kilka miesięcy możesz odczuć konsekwencje w zupełnie innym miejscu, na przykład przy przedłużaniu ubezpieczenia albo podczas rutynowej kontroli. Wielu kierowców nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo zmienia się rola policji drogowej. Funkcjonariusz w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku coraz częściej nie jest tym, który łapie, tylko tym, który egzekwuje to, co już zostało zarejestrowane. Dane z systemów, kamer, rejestratorów i analiz są dla niego podstawą. Dyskusje na poboczu stają się rzadkością. Liczy się zapis. A zapis jest bezlitosny, bo nie zna emocji, zmęczenia ani pośpiechu. Pojawia się też temat, który szczególnie dotyka kierowców zawodowych, ale tak naprawdę wpływa na wszystkich, czyli czas reakcji i styl jazdy. Nowe systemy coraz lepiej analizują gwałtowne hamowania, agresywne przyspieszanie, niepłynne manewry. To wszystko jest interpretowane jako potencjalne zagrożenie. I nawet jeśli nie łamiesz przepisów wprost, możesz zostać uznany za kierowcę S T W A R Z A J C G O ryzyko. To nowy sposób myślenia, do którego wielu osób jeszcze nie przywykło. Nie można pominąć też kwestii pogody i warunków drogowych. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku tłumaczenie było ślisko czy padał deszcz nie działa na korzyść kierowcy. Wręcz przeciwnie. Oczekuje się, że dostosujesz prędkość i styl jazdy do warunków. Jeśli system lub analiza po zdarzeniu wykaże, że jechałeś zgodnie z przepisami, ale nieadekwatnie do sytuacji, odpowiedzialność nadal spada na ciebie. To ogromna zmiana mentalna. Bardzo ciekawym i często pomijanym aspektem jest rola pasażerów. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku coraz częściej podkreśla się, że kierowca odpowiada także za bezpieczeństwo osób, które przewozi. Brak pasów, niewłaściwe przewożenie dzieci, rozpraszanie kierowcy to wszystko może zostać uwzględnione przy ocenie zdarzenia. A konsekwencje znowu nie są symboliczne. To realne kary i realne problemy.
Warto też poruszyć temat nawigacji i aplikacji. Wielu kierowców bezkrytycznie ufa mapom i komunikatom głosowym. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku to kierowca odpowiada za decyzję, a nie aplikacja. Jeśli skręcisz tam, gdzie nie wolno, bo tak powiedziała nawigacja, to nie jest usprawiedliwienie. System zakłada, że znaki drogowe są ważniejsze niż jakakolwiek technologia. I to jest bardzo ważne, bo takich sytuacji będzie coraz więcej. Zmienia się również podejście do parkowania. W miastach pojawia się więcej stref, więcej kontroli automatycznych i mniej tolerancji dla chwilowego postoju. To, co kiedyś było przymknięciem oka, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku kończy się opłatą albo mandatem. Kamery nie wiedzą, że w tylko na minutkę. One widzą czas i miejsce. I reagują zgodnie z przepisami. Nie można zapominać o edukacji kierowców, która w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku przestaje być jednorazowa. Prawo jazdy to nie jest już dokument na całe życie bez żadnych obowiązków. Coraz częściej mówi się o konieczności aktualizowania wiedzy, śledzenia zmian i dostosowywania się do nowych zasad. Kierowca, który się nie uczy, zostaje w tyle. A to na drodze oznacza ryzyko. Bardzo ważnym elementem jest też psychologia jazdy. Nowe przepisy wprost promują spokojną, przewidywalną jazdę. Agresja, nerwowość, impulsywne decyzje są coraz łatwiej wykrywane i coraz surowiej oceniane. To oznacza, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku naprawdę opłaca się jeździć spokojnie. Nie tylko dla bezpieczeństwa, ale też dla własnego portfela i spokoju psychicznego. Jeśli spojrzymy na to wszystko razem, obraz jest jasny. Kierowca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku musi być świadomy, uważny i odpowiedzialny. To już nie jest kwestia wyboru. To konieczność. Ci, którzy się dostosują, będą jeździć bezpieczniej, taniej i spokojniej. Ci, którzy zignorują zmiany, będą ciągle zaskakiwani kolejnymi problemami. Dlatego tak ważne jest, żeby nie odkładać tej wiedzy na później. Każdy dzień jazdy to okazja, żeby wyrobić sobie dobre nawyki. Sprawdzić auto. Zwolnić tam, gdzie trzeba. Odłożyć telefon. Zwrócić uwagę na znaki. To drobiazgi, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku właśnie one robią ogromną różnicę. Jeżeli dotrwałeś aż tutaj, to naprawdę należą ci się słowa uznania. Bo to znaczy, że traktujesz bycie kierowcą poważnie. A jeśli ten materiał otworzył ci oczy choć na jedną rzecz, o której wcześniej nie myślałeś, to zrób coś jeszcze. Zostaw lajka pod tym filmem, znak kciuka w górę. To prosty gest, ale dzięki niemu więcej kierowców zobaczy te informacje i uniknie kosztownych błędów. Pamiętaj, droga w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie wybacza niewiedzy, ale nagradza tych, którzy są przygotowani. I dokładnie po to jest ten materiał.